Cześć, trzeci dzień, jak zwykle ważymy się. Już się ważyłem, w razie czego sprawdzić wagę. No i ciągle to samo pokazuje, czyli trzeba się tym kierować, no nic, trudno się mówi.
Siema, trzeci dzień. Rano już widzieliście znowu wagę. Coś się ona psuje, coś... Raz staje inna waga, raz staje inna waga, ale nieważne, ważę się. Tak czy siak, trudno, olać tą wagę zresztą. Najważniejszy będzie pomiar w pasie i wreszcie w partii. Także trzeci dzień, pracka, potem jeszcze jakiś... streamek odpalę, no. Wy to dzień później oglądacie, ale dzisiaj mam urodziny, dzięki za życzenia. Będzie dzisiaj streamek na Twitchu oczywiście. Perlax podłoga 33, możesz wejść, dać followa i śledzić mnie na przyszłość. Bo na streamku nie będziesz niestety, ale mam nadzieję, że dasz followa, będziesz mnie śledził, jak odpalę streamka, to wbijesz, powiesz siema, to ja i będzie fajnie. No, w planach co dzisiaj jest, tak szczerze? Tak szczerze to chyba nawet nie wiem, czy w ogóle zrobię jakiś trening. Prędzej zrobię rowerek stacjonarny w domu z tego względu, że teraz 2 dni z rzędu były hardkorowe. Czuję, kurde, że potrzebuję regeneracji. Ale jeżeli się zdecyduję na coś innego, to wam to nagram i wam to puszczę. Miłego dzionka wam życzę, ciepłego, bo słoneczko się zaczyna świecić, więc na razie do potem. Cześć, siemanko. Ludzie, słuchajcie, byłem teraz w jednym punkcie w pracy. Jest tam bardzo spoko dziewczyna, która jest leniwa. Dajcie lajka, dajcie subskrypcję dla zachęty. Niech kobieta się weźmie w garść, niech robi formę na lato. Zgania winę na pracę, zgania winę na czas, że nie ma czasu. Kurde, właśnie źle skręciłem, ale to nieważne. Słuchajcie, dajcie lajka, napiszcie: dziewczyno, bierz się do roboty, masz potencjał na formę. No dziewczyny, no nie zganiajcie czasu na to, że nie ma czasu. Nie zganiajcie winy na to, że nie ma czasu. Róbcie wszystko, co się da, co można, żeby facet popatrzył sobie w lato. Ubierajcie leginsy oczywiście, jakieś skirty też możecie ubrać. Róbcie tak, żeby każdemu było dobrze, a wam najlepiej, czyli róbcie formę. Później będziecie patrzeć w lustro i będzie trochę lepiej niż jest teraz. Także takimi pozdrowieniami was pozdrawiam i się widzimy później w treningu. Powodzenia w treningach waszych. Siemano. Dzisiejszy trening będzie biegowy. Zobaczymy, ile przebiegnę. Wstępnie 3 km. Dzień dobry! Zobaczymy, jak to będzie. No, także życzę powodzenia. Zaraz się słyszymy, jak będę kończył.
Siema. To ja po biegu jestem już. No nie było dobrze, ale jak na to, jaką miałem kondycję, lewy bark mnie nawalał od pierwszego kilometra. Jak ktoś biega, to wie, co to znaczy, jak bark go nawala, bo robiłem w poniedziałek WW. Dzisiaj jest środa. Najwyraźniej bark się nie zregenerował wystarczająco, żeby przebiec. I szybko się odezwał. Ale wam pokazuję już, ile przebiegłem. Ustawię tylko tutaj zegareczek. Dajmy bieg. Aha, fajnie, że mi skasowało. Dobra. To wam podeślę zaraz w obrazku. Wyszło 2900 i jakoś 17 minut z groszami. Słabo, bo ogólnie trójkę kiedyś bym robił w 15 minut. W moim najlepszym czasie prawie. 5 minut na kilometr to jest dobry czas. Kiedyś tak biegałem, ale może do czerwca się poprawi. To wlatuję na YouTube, będę biegał regularnie, więc zobaczymy, jaka będzie poprawa. Zaraz się widzimy w jedzonku. Siemaneczko, jestem po bieganiu już czwarta godzina. Kurde, wszystko mnie boli, bo po tym FBW sprzed 2 dni bark się odezwał w trakcie biegu, kurczę, naparzał mnie cały czas. Wrzuciłem wam wcześniej timer i tak dalej, ile zrobiłem kilometrów, tylko 3 niecałe, tam bez 100 metrów. Czas jest słaby, ale to jest pierwszy bieg od kupy czasu, więc będzie jeszcze tylko lepiej. A przed wami ostatni mój posiłek w ciągu dnia. No, mam nadzieję, że ten telefon się tak nie zawiesza. Mamy tak. Tak obiecałem wam, jem ciągle to samo, czyli jogurcik z WPC i jogurtem naturalnym. Obok ryż jaśminowy. Wszystko miksuję, jem i voilà.
Także trzeci dzień nam mija, jutro siedzimy w czwartym dniu, coś ciekawego wymyślę, <laughs> jak zawsze. Teraz mam co chwilę coś innego, więc jest git, zobaczymy, jak dalej utrzymamy tą formę tak zwaną treningową, więc dzięki, na razie.